Nie jest tajemnicą, że właśnie wchodzimy w najgorętszy okres roku pod względem premier gier wideo. Mieliśmy już mnóstwo perełek: Star Wars Jedi Ocalały, Diablo cztery, Final Fantasy szesnaście, Hogwarts Legacy, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Baldur's Gate trzy, Pikmin cztery, no mógłbym tak wymieniać do jutra. To naprawdę świetne zestawienie i aż ciężko uwierzyć, że najlepsze dopiero przed nami. W co zagramy we wrześniu? Sprawdźmy.
Humanity has always hunted.
Już szóstego września na Xboxie Series X S oraz na P C-tach pojawi się Starfield. Wielki projekt Bethesdy, przez wielu nazywany Skyrimem w kosmosie. Ogromny świat, podróże między gwiazdami, wiele przygód. To jest po prostu tytuł, w którym całe uniwersum ma być w naszym zasięgu. I można w to uwierzyć, szczególnie że Bethesda wielokrotnie udowadniała już, że ogromne R P G to konik tego studia. Zobaczmy chociażby na wszystkie odsłony takich serii jak The Elder Scrolls czy Fallout. Wiele wskazuje na to, że Starfield jest połączeniem Skyrima z No Man's Sky i chociaż wokół gry jest trochę kontrowersji, na przykład obawy o to, czy Bethesda udźwignie ten ciężar, że główny bohater przez całą grę nie powie ani słowa, a także, że finalnie produkcja nie trafi na PlayStation pięć i będzie dostępna wyłącznie na P C-tach i Xboxach, to i tak pierwsze recenzje każą sugerować, że mamy murowany hit. Cóż, można się było tego spodziewać.
What's out there?
I'll tell you a story, true soul. My life was dismantled piece by piece.
Na otarcie łez dla graczy z niebieskiego obozu, tego samego dnia co Starfield wychodzi Baldur's Gate trzy w wersji na PlayStation pięć. Powiedzieć, że to R P G przyjęło się świetnie, to jak nic nie powiedzieć. Trzeci Baldur całkowicie rozbił bank. Chociaż produkcja od długiego czasu wisiała we wczesnym dostępie, po premierze finalnej wersji okazało się to prawdziwą rewelacją. Wyniki gry zaskoczyły samych deweloperów, czyli Larian Studios. Szef studia odpowiedzialnego za Baldur's Gate trzy dzień po premierze opublikował post na X, dawniej Twitter, w którym przyznaje, że oczekiwał maksymalnie stu tysięcy jednoczesnych graczy na Steam. Tymczasem już pierwszego dnia liczba ta przekroczyła pięćset tysięcy, no a na tym licznik się wcale nie zatrzymał, gdyż w jednej chwili w tę produkcję na Steamie grało niemal dziewięćset tysięcy osób. Taki sukces na P C sprawił, że Baldur's Gate trzy jest jedną z najchętniej kupowanych gier w sklepie PlayStation Store jeszcze przed premierą. Nieco bardziej skomplikowana jest sytuacja z Xboxem. Twórcy walczą z optymalizacją, bo na Xbox Series S brakuje wydajności, szczególnie w trybie wielu graczy na podzielonym ekranie. Z tego względu premiera na platformie Microsoftu będzie miała miejsce zapewne pod koniec tego lub dopiero w przyszłym roku.
ósmego września na PlayStation pięć, PlayStation cztery, Xboxie Series X S, Xboxie One, Nintendo Switch i na P C, czyli niemal na wszystkim, pojawi się N B A dwa K dwadzieścia cztery. To kolejna odsłona produkcji opracowanej przez Visual Concepts i wydanej przez dwa K Sports. Jeśli zarywanie nocek do oglądania prawdziwych spotkań amerykańskiej ligi koszykówki to dla Was za mało i cały czas czujecie niedosyt, powinniście zapisać sobie ósmego września w kalendarzu. Wtedy premierę będzie miała nowa odsłona serii wydawanej przez dwa K, gdzie koszykówki nie zabraknie. My Team, My Career, The City i wyzwania Kobe Bryanta będą czekały na Was otworem. czternastego września na PlayStation i Xboxach starej i nowej generacji oraz na P C-tach pojawi się The Crew Motorfest. Ubisoft chce mieć swoją Forza Horizon. The Crew Motorfest zabierze nas na mnóstwo dynamicznych i kolorowych wyścigów, które zrobią na graczach ogromne wrażenie, a samochody nie będą jedynymi pojazdami, którymi będziemy mogli kierować. Pojedynki samochodów rodem z Japonii, bujna dżungla pełna zieleni i mocnego słońca, a to dopiero mała część całości. Tak się składa, że mieliśmy okazję zagrać już w The Crew Motorfest, a wrażenia z wczesnego dostępu znajdziecie na antyweb kropka p l.
In the room can't handle us. We don't know the words, so we're all just singing.
It is time.
dziewiętnastego września na PlayStation pięć, Xboxie Series X S, Nintendo Switch i P C-tach pojawi się Mortal Kombat jeden. Reboot serii, który zabierze nas do uniwersum Mortal Kombat stworzonego przez boga ognia Liu Kanga, zapewni nowe tryby rozgrywki i nowy system walki. Mimo to kampania fabularna nigdzie się nie wybiera, no i bardzo dobrze. A w tym roku ma zapewnić wersję bohaterów, jakich wcześniej nie widzieliśmy. W kampanii pojawią się takie postacie jak wcześniej wspomniany Liu Kang, klasyczny dla serii Scorpion i Sub-Zero, a także Kitana, Mileena, Raiden, Kung Lao, Shang Tsung czy Johnny Cage. Poza obecnością brutalnych fatality, twórcy postanowili urozmaicić rozgrywkę o postacie cameo, którzy będą pomagać nam w walce i sprawią, że na arenie będzie pojawiać się więcej wojowników. W przypadku tej serii przekłada się to na to, że będzie jeszcze bardziej krwawo.
How many lies would you tell?
Tego samego dnia na P S pięć, P S cztery, Xboxie Series X S, Xboxie One i P C-tach pojawi się Lies of P. Ta gra to Pinokio dla dorosłych. Jeśli zastanawialiście się kiedykolwiek, co by było, gdyby Carlo Collodi pisał nieco bardziej przerażające i straszne opowieści, to Lies of P jest na to odpowiedzią. Wcielamy się tutaj w mechaniczną lalkę, która przemierza krainę do złudzenia przypominającą Paryż z Belle Epoque w akompaniamencie wielkich i przerażających, nieco steampunkowych stworów. No właśnie, warto wspomnieć, że Lies of P jest reprezentantem gatunku Souls-like. Szukając Geppetta napotkamy się więc na wiele przerażających przeciwników, którym musimy dać radę.
Atrocities.
All right, guys, it's a simple job. Just in and out.
dwudziestego pierwszego września na konsolach nowej generacji i P C-tach pojawi się Payday trzy. Payday to kooperacyjna gra akcji z elementami shootera, którą gracze pokochali za iście filmowe podejście do przestępczych napadów. Istotą serii od zawsze było idealne zaplanowanie i przeprowadzenie skoku na jubilera, bank czy galerię sztuki w taki sposób, aby zgarnąć jak największą ilość pieniędzy i cennych przedmiotów, a następnie uciec z miejsca zdarzenia bez niepotrzebnych starć z policją. Gra daje jednak graczom wolną rękę. Jeśli wolicie okradać bank w akompaniamencie strzałów i wybuchów zamiast mozolnego skradania się i omijania strażników, to nic nie stoi na przeszkodzie. Payday trzy zebrał w sobie wszystkie smaczki, które pokochali fani poprzednich odsłon. Czy gra rozbije bank? Przekonamy się już wkrótce.
Musi istnieć jakieś rozwiązanie.
Johnny.
dwudziestego szóstego września na PlayStation pięć, Xboxie Series X S i na P C-tach pojawi się Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Widmo Wolności. Ogromny budżet, Keanu Reeves i Idris Elba, kryminał, intryga, klimat szpiegowskiego thrillera i nowe wyzwania dla V w całkowicie nowym mieście. Widmo Wolności od pierwszej zapowiedzi wzbudzało ogrom emocji i robiło fenomenalne wrażenie. Pomimo sporej wywrotki Cyberpunka na premierę i olbrzymimi kłopotami z optymalizacją, produkcja z Keanu Reevesem jest niewątpliwie jedną z ciekawszych gier ostatnich lat, a granie w ten tytuł po wszystkich patchach to czysta przyjemność. Z tego względu nie miałem wątpliwości, że C D Projekt Red w przypadku Widma Wolności nie zawiedzie. Phantom Liberty to coś więcej niż tylko zwykły dodatek. Uwierzcie mi, jest na co czekać.
Potrzebujemy uśpionych agentów. Czas ich obudzić.
Na sam koniec miesiąca, bo już dwudziestego dziewiątego września na P S pięć, P S cztery, Xboxie Series X, S, Xboxie One, Nintendo Switch i P C-tach pojawi się E A Sports F C dwadzieścia cztery. Niektórzy powiedzą, że FIFA z roku na rok w ogóle się nie zmienia i wyłącznie aktualizuje stroje i składy. Ja za to powiem, że obserwowanie ewolucji serii na przestrzeni lat jest naprawdę fascynujące, a to, jaką drogę przeszło E A Sports, jest godne podziwu. W tym roku będzie jeszcze ciekawiej. E A nie dogadało się z FIFA i kilka miesięcy temu ogłosiło, że ich renomowana na całym świecie gra piłkarska zostanie przeniesiona pod nową markę E A Sports F C. Czy to początek nowej ery? Przekonamy się pod koniec września. Na którą grę czekacie najbardziej? Jak zawsze dajcie znać w komentarzach.